Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na czwartek. Dzisiaj będę czytała dla Was kartę podstawową i czytamy też sobie dzisiaj uzdrawiającą moc kryształów, czyli jaki kamień będzie Was wzmacniał w czwartek, tak? No to pierwszy będzie baran. Dla barana mamy giermka mieczy. I jeszcze wybierzemy sobie tutaj kamień. I Wy macie dumortieryt. I ja zaraz powiem, w czym on Was będzie wzmacniał. Jeżeli chodzi o tego giermka mieczy, słuchajcie, to jest to często taki dzień, kiedy grzebiemy się w papierach. Albo dobrze byłoby się w tych papierach trochę pogrzebać, bo tam możemy się czegoś doczytać, doszukać, możemy jakiś błąd tam znaleźć, możemy zauważyć, że coś, co kupujemy, jest przeterminowane, albo że jakaś gwarancja się czegoś kończy, albo że warto by było jeszcze tutaj skorzystać z jakiegoś czasu, który jest nam dany w ramach właśnie jakiejś tam gwarancji i tak dalej, tak? Czyli papiery, dokumenty i tak dalej. Natomiast to też jest taka energia, kiedy często robimy badania lekarskie. To tutaj też chcemy się dowiedzieć jakiejś prawdy, prawda, o co tam chodzi w tym naszym zdrówku. No a giermek mieczy może być to też taki dzień, kiedy na pewne rzeczy się nie zgadzam, upieram się przy czymś, albo mam do czynienia z takimi osobami, które mogą też wszystkiego nie wiedzieć, ale być przekonane o swojej racji. Pamiętajmy, że to jest dopiero giermek, prawda? Do króla jeszcze jest daleko, więc dlatego też powinniśmy być otwarci na wiedzę, która do nas idzie, bo może się okazać, że ta nasza wiedza, którą my mamy, ona nie jest kompletna. I dlatego ta karta symbolizuje często naukę albo poszukiwanie jakiejś prawdy, no tam oczywiście w pewnym temacie, prawda? Każdy już tam będzie wiedział, co go tego dnia interesuje. No i ten dumortieryt będzie Was wzmacniał w organizacji, myślę sobie takiego dnia codziennego, porządkowaniu pewnych rzeczy, usuwaniu nagromadzonych przedmiotów oraz robieniu listy. No, czasem takiej listy spraw do załatwienia, a czasem, słuchajcie, lista zakupów i tak dalej. Także tutaj może być to bardzo ciekawy dzień. Pięknie witam teraz wszystkie byczki. No i co tam mamy dla byczka? Dla byczka mamy piątkę buław. No i jeszcze, kochani, kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia. Cyjanit. Ja zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał.
Jeżeli chodzi o te 5 buław, no to jest to często taki dzień, kiedy mamy do czynienia trochę albo z jakimś chaosikiem, czyli ten chaosik może być na zewnątrz nas, a może być też wewnątrz nas. Jeżeli chodzi o wewnątrz, to mamy do czynienia z różnego rodzaju stresem, stanami zapalnymi, zaburzeniami równowagi w organizmie, zaburzeniami hormonalnymi, alergiami na różne pokarmy, a przede wszystkim stanami zapalnymi też, tak? Więc tutaj może chodzić właśnie o to, żeby to coś uspokoić. No a na zewnątrz to jest często taki dzień, kiedy dużo się dzieje, tak? Ludzie mają swoje sprawy, biegną w swoje strony. Każdy ma jakieś tam ważne sprawy do załatwienia, każdy chce coś zdobyć, każdemu na czymś zależy. No a już w takim bardzo negatywnym, taka bardzo negatywna karta tego, aspekt tej karty jest taki, że ludzie się kłócą albo złoszczą bardzo na siebie. No kiedyś była to karta walki, prawda? No więc ta walka będzie albo na zewnątrz Was, albo też dzieje się ona wewnątrz. No i tu chodzi właśnie o to, żeby, słuchajcie, uspokoić te sprawy, tak? Może czasem w jakieś takie sprzeczki lepiej nie wchodzić. No i jeszcze ten cyjanit, w czym on będzie Was wzmacniał? To jest właśnie rozwiązywanie konfliktów, dyplomatyczne postępowanie, czyli rozmowy takie bardzo dyplomatyczne, powrót do harmonii, naprawianie granic i budowa mostów. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta, as monet dla Was i jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, turmalin arbuzowy, taki kolorowy. No jeżeli chodzi o tego asa monet, no to jest to taki dzień, kiedy albo my komuś coś oferujemy, albo nam coś ktoś proponuje, oferuje, albo świat po prostu daje nam jakieś propozycje do wykorzystania. Często jest to związane z szansami takimi finansowymi, zawodowymi, materialnymi, ale możemy też dostać jakieś pieniądze, czy możemy dostać właśnie jakąś propozycję, czy jakąś premię w pracy, czy my możemy też komuś proponować nawet jakieś spotkanie, nawet jakiś wspólny interes, czy tam gdzieś wybieramy się gdzieś z kimś wspólnie na jakieś zakupy. Ale może nas też korcić na przykład, jeżeli będziemy widzieli jakieś promocje w sklepach, no to możemy też iść w tym kierunku. Oczywiście będziemy się zastanawiali, czy my to coś potrzebujemy, ale zawsze jest to jakaś propozycja.
No i ten turmalin arbuzowy, w czym on Was będzie wzmacniał? Dostrzeganie idealnego momentu. Kąpanie się w błogości, po prostu bycie. Naturalna radość i spokojne serce. No i warto jest jeszcze dodać, że As Monet jest jednym z najbardziej jest jedną z najbardziej radosnych też właśnie kart w tarocie, czyli może być to fajny dzień. Serdecznie witam teraz wszystkie raczki. Dla Was, kochani, królowa monet. I jeszcze kamyczek. Jaki kamyczek będzie Was wzmacniał tego dnia? Karneol będzie Was wzmacniał. Taki piękny kamień. Słuchajcie, zaraz powiem w czym. <clears throat> Przepraszam. Otóż królowa monet jest to takie bardzo rzeczowe i bardzo takie przyziemne zapatrywanie się na ten świat i na ten moment, który dzieje się tego dnia i on jest najważniejszy, tak? Więc tutaj będziecie chcieli wszystkie sprawy sobie tak pozałatwiać, słuchajcie, żeby wszystko było dobrze, żeby niczego Wam nie brakowało, żeby patrzeć też na przyszłość, żeby zagospodarować też teraźniejszość i to wszystko w świecie finansowym, zawodowym, materialnym. Przede wszystkim, tak? Czy kupowanie, czy robienie jakiejś listy zakupów, czy tam zarządzanie jakimś takim majątkiem firmy, czy to jakieś takie, nie wiem, polecenia wydawane też dzieciom, tak? Że ma być tak, a nie inaczej. Organizowanie tego takiego życia też, słuchajcie, rodzinnego. Kontakt z rodziną to jest też często. Także tutaj myślę, że będziecie tego dnia bardzo mocno stąpać po ziemi i ta materia będzie bardzo ważna. Czasem jest to też rozmowa z jakąś osobą z jakiejś przestrzeni finansowej, chociaż najczęściej, słuchajcie, to jest to zarządzanie swoim światem finansowym, zawodowym, materialnym, a szczególnie jeżeli chodzi właśnie o takie sytuacje w rodzinie, czy też w firmie, albo tam, gdzie pracujecie, tak? I ten karneol, on Was będzie wzmacniał w zwiększona pewność siebie, poczucie własnej wartości oraz opanowanie. Pięknie witam teraz wszystkie lwy. No a dla Was dziewiątka buław i jeszcze dzisiaj kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, kryształ górski.
9 buław to jest to często taki dzień, że my chcemy coś zamknąć, chcemy coś domknąć, chcemy coś uszczelnić albo chcemy czegoś bronić, tak? Ale możemy mieć też jakiś cel tego dnia i bardzo będzie nam zależało, żeby dopiąć swego. Możemy stać w obronie siebie, ale też możemy stawać w obronie innych osób. Może też być to taki dzień, kiedy możesz na kimś polegać, albo ktoś na tobie może polegać, tak? Nawet jeżeli sytuacje byłyby trudne, to my dajemy radę, albo ten ktoś, na kogo liczymy, daje radę po prostu, tak? No, czyli taki bardzo konkretny to może być dzień. A jeżeli chodzi o ten kryształ górski, to ja Wam zaraz powiem, w czym on Was będzie wzmacniał, kochani. Otóż w ogóle to jest taki kamień w ogóle wzmocnienia, tak? Czyli on w ogóle będzie Was wzmacniał i powiem Wam, że czasem przy tej dziewiątce buław przydałoby się jakieś doenergetyzowanie, dlatego że przy tych 9 buław bywa czasem tak, że my dokonamy czegoś, zrobimy coś, co mamy zrobić, damy radę, ale momentami możemy być zmęczeni, tak? Może nas to jakoś tak przytłaczać, więc tutaj wzmocnienie się przyda, powiększenie, ekspansja oraz wzrost. Serdecznie witam teraz wszystkie panny. Dla Was, kochani, karta siły i mocy. I jeszcze dzisiaj kamień, który będzie Wam towarzyszył tego dnia. Amaconit, taki kamień. Zaraz powiem, w czym on Was będzie wzmacniał. Jeżeli chodzi o kartę siły i mocy, to jest to dzień, kiedy wydobywam z siebie siłę, którą mam, ale nie wiem, że ją mam. Albo nie wierzę w jakieś swoje siły, ale tak naprawdę to w sobie mam bardzo dużo energii. Jeżeli uda mi się wykrzesać tę siłę, no to jestem taką osobą, która ma właśnie takiego wielkiego lwa za przewodnika, prawda? Jeżeli mamy takiego lwa za przewodnika, to słuchajcie, któż też stanie na naszej drodze? Więc jeżeli chodzi o kartę siły i mocy, to często to tak wygląda, że świat na naszej drodze stawia sytuacje, za którymi nie przepadamy, a warto byłoby przez nie przejść, bo wtedy naprawdę wierzymy we własne siły. Wtedy jesteśmy taką osobą, która ufa sobie już potem, tak? Więc mogą być to oczywiście <clears throat> mniejsze egzaminy albo większe egzaminy, bo to różnie bywa.
Może być tak, że jednym z Was uda się przez te egzaminy przejść, innym nie, ale to nie jest ważne, dlatego że ważne jest to, żebyśmy do tego zadania życiowego podeszli. To też jest karta współczucia, zrozumienia siebie, czy to innych osób, wybaczenia czasem sobie, czy to innym osobom. Czasem trzeba sobie wybaczyć, że no trudno, z czymś sobie tam nie radzę, tak? Mam tam sobie jakiś lęk, mam tam sobie jakiś strach, ale staram się to ogarniać. Więc jeżeli na przykład zdamy sobie sprawę, że boimy się czegoś, to tak jakbyśmy już byli w połowie zdania tego egzaminu, bo już sobie z tego zdaliśmy sprawę, już wiemy, z czego wynika ten lęk, z czego wynika ta obawa, dlaczego brakuje mi odwagi. Więc to już jest połowa drogi, tak, przebytej. Także warto jest też spojrzeć w głąb siebie, widząc sytuacje, które dzieją się na zewnątrz, dlaczego ja tak reaguję na te sprawy, a nie inaczej. No i jeszcze ten kamień tutaj, Amazonit, w czym Was będzie wzmacniał, kochani, zaraz Wam powiem. W prawdzie, objawieniu, zmiany i naturalny ciąg wydarzeń, tak? Czyli, tak jak powiedziałam, prawda, wystarczy zidentyfikować, dlaczego tak się dzieje. Ona idzie pod rękę z tym objawieniem, tak? Że ja już coś widzę. Zmiany i naturalny ciąg wydarzeń, tak? Czyli no, prawda jest taka, że zdajemy jeden egzamin, za chwilę staje przed nami następny, tak? Całe życie jest zdobywaniem nowych doświadczeń, czyli jeżeli przejdziesz przez jeden most, to za chwilę będzie drugi. I tutaj trzeba sobie z tego zdać sprawę. Dwa miecze i jeszcze dzisiaj kamień. Kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, malachit będzie Was wzmacniał. Ja zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał. No to co, te dwa miecze to jest to taki dzień, kiedy albo nie chcemy czegoś słyszeć, bo nie wiemy, co mamy z tą wiadomością zrobić, ponieważ nie widzimy wyjścia z tej sytuacji, a wiadomości, które do nas przychodzą, za bardzo nam w niczym nie pomagają. Albo też chcemy się od czegoś odgrodzić, a to jest bardzo podobne do tego, co powiedziałam przed chwilą, odsunąć, wycofać z czegoś, albo nie przyjmować do siebie pewnych informacji. Nie chcemy przyjmować do siebie pewnych informacji, tak by można było powiedzieć. No w skrajnych przypadkach to jest to ktoś bardzo uparty taki, tak? Także tu też możecie tak bardzo, bardzo mocno czegoś bronić, albo kogoś bronić, albo możecie mieć do czynienia z taką osobą właśnie bardzo upartą, której nie można ruszyć w żaden sposób, czy ma rację, czy nie ma racji.
No to może tak to być. Czasem przy dwóch mieczach podpisujemy jakieś umowy, zamykamy coś, domykamy coś. Pamiętamy o tym, żeby uważać tego dnia na szczegóły, ponieważ na tej karcie są oczy zamknięte, zasłonięte. Możemy czegoś nie widzieć, nie zauważyć, a potem możemy być zdziwieni. Malachit będzie Was wzmacniał w takiej klarowności myśli i emocji, prawidłowe użycie intelektu, integracja myśli i intuicji. No i może tak sobie myślę, że może przy tych dwóch mieczach właśnie przyda się komuś takie wycofanie się z czegoś na chwilę, żeby sobie tutaj tak te informacje i te rzeczy, które do Was idą, zintegrować, żeby właśnie się zastanowić, chwileczkę podumać, tak, co z tym wszystkim zrobię. Serdecznie, kochani, witam teraz wszystkie skorpiony. Dla skorpiona ósemka mieczy i jeszcze dzisiaj kamień, który będzie towarzyszył Wam tego dnia i będzie Was wzmacniał. I to jest kamień sodalit. Ja zaraz powiem, w czym on będzie Was wzmacniał. 8 mieczy to jest to taki dzień, kiedy mogę trochę być zablokowana. Mogę się znajdować w takiej sytuacji życiowej, że trudno jest mi zrobić krok do przodu. Mogłabym go zrobić, ale musiałabym wtedy złamać jakieś moje zasady albo programy, w których funkcjonuję. Więc mogę nie przekroczyć tych 8 mieczy, tak? To bywa też czasem tak, że jest to dzień, kiedy bardzo dużo ludzi mówi do nas różne rzeczy. Jest jakaś sprawa do rozwiązania, każdy ma swój sposób, żeby rozwiązać tę sytuację. Każdy ma odmienne zdanie i trzeba się zorientować tutaj, ale jakie jest Twoje zdanie w tej sprawie, prawda? Więc jest to taka karta skrępowania, zatrzymania się w pewnym momencie. No, szczerze powiedziawszy, nic się nie dzieje bez przyczyny i być może, że trzeba przez chwilę poczuć się w takiej pułapce, klatce, żeby potem można było z niej wyjść. No niestety, ale ludzie już są tak skonstruowani, że więcej uczą się poprzez trudne doświadczenia, aniżeli poprzez takie łagodne, miłe, przyjemne i tak dalej. Nie wiadomo, dlaczego tak jest, ale tak jest.
Dlatego też, jeżeli poczujecie się gdzieś jak w pułapce, jeżeli poczujecie się, że wydaje Wam się, że nie możecie zrobić kroku do przodu, to zdajcie sobie sprawę z tego, że właśnie zidentyfikowaliście bardzo ważną sytuację w Waszym życiu. Jeżeli już coś zidentyfikujemy, to już jesteśmy na dobrej drodze, słuchajcie, bo już wiemy, czego nie lubimy, bo już wiemy, co nas krępuje i potem będziemy nad tym pracować. Osiem mieczy czasem też jest wycofaniem się z czegoś po prostu, jeżeli czegoś nie chcemy, to wstrzymujemy się tak jakby, tak? Chociaż najczęściej to jest tak, że właśnie trudno jest nam przejść przez jakąś sprawę, sytuację, ale bywa i tak, że nie chcemy w coś wchodzić. Jeżeli chodzi o sodalit, tak, w czym on będzie Was wzmacniał, ja Wam zaraz tutaj poczytam. Intencjonalność, przytomna świadomość, stan przebudzenia, intuicja i wiara w siebie, klarowne wyrażanie intencji. No i to jest dokładnie to, co ja przed chwilą powiedziałam o karcie ośmiu mieczy, tak? Najpierw trzeba przytomnie na coś spojrzeć, tak? Potem trzeba się przebudzić, czyli zrozumieć, że jest jakaś sytuacja, która tak wygląda nie za bardzo, tak? Mnie się ona nie podoba, ja bym chciała tutaj coś zmienić. No i trzeba też wykazać się właśnie intencją i wiarą w siebie, żeby można było ten pierwszy krok zrobić. Strzelce teraz pięknie witam. Dla Was, kochani, cesarzowa. I jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, różowy szafir. No, cesarzowa jest to karta przyjemności, jest to karta różnych pięknych okazji, które stają na naszej drodze. Jest to karta wykorzystywania tego wszystkiego, co daje nam świat, a świat przy cesarzowej daje nam, słuchajcie, bardzo dużo, bardzo wiele. Wszystko można byłoby powiedzieć jest w zasięgu naszej ręki. Ważne tylko, żeby chcieć po to sięgnąć. To jest też zbieranie owoców tych, które już kiedyś posialiście, albo może być też tak, że sadzenie nowych ziarenek, które gdzieś tam kiełkują w waszej głowie, w waszym sercu i będziecie chcieli rozpoczynać coś, tak? To też może tak być. Cesarzowa jest to bardzo dobry kontakt z naturą, jest to przytulanie własnych dzieci, wnuków, jest to dbanie o rodzinę, ale też i taka integracja z tą rodziną. Czasem jest to tak, że jesteśmy najważniejszą osobą tego dnia właśnie, czy to w rodzinie, czy to może być i że w firmie, jeżeli masz firmę.
No w każdym bądź razie wokół cesarzowej jest dużo ciepła, jest dużo ognia, jest dużo natury, jest dużo takiego zrozumienia świata, także myślę, że będzie to dobry dzień. W ogóle cesarzowa wróży nam po prostu dobrobyt, także u każdego może się to troszeczkę inaczej pokazać, tak? No i ten kamień różowy szafir, on Was będzie wzmacniał w wybaczanie, wybranie ścieżki uzdrowienia, akceptacja i odpuszczanie, uspokajanie serca. Pięknie witam teraz wszystkie koziorożce. Dla Was, kochani, królowa kielichów i jeszcze kamień, który będzie Was wzmacniał tego dnia, ametyst. No, królowa kielichów to jest to taki dzień, kiedy wyrażamy się poprzez uczucia albo emocje, czyli bardziej tutaj tak jakby sercem odbieramy ten świat. Możemy też kontaktować się z jakąś osobą, która jest bliska naszemu sercu, wspierać ją, czy ona nas może wspierać. W ogóle to jest taka energia zrozumienia, cierpliwości, wyrozumiałości, ciepła. No a jeżeli się komuś trafi odwrócona ta karta, no to będzie to wtedy za dużo emocji, czyli może być złość, może być płacz, może być brak cierpliwości, prawda? No ale ja tu stawiam, słuchajcie, jednak na te miłe rozmowy i na te takie bardzo dobre samopoczucie. Ja tutaj stawiam, że tak to będzie. No i jeszcze ametyst, tak? W czym Was będzie wzmacniał, kochani, ametyst? Swojskość, nieświadome nawyki, stare wzorce wymagające porzucenia. I tu się warto nad tym zastanowić, tak? Stare wzorce, co nam już nie służy, tak? Co to są za programy, w których my funkcjonujemy? To, że kiedyś coś służyło naszej matce albo naszej babce, słuchajcie, to świat się zmienił, to nie znaczy, że nam to teraz będzie służyło, prawda? Czyli przyjrzyjcie się też temu, żeby nie iść ślepo w jakieś kultywowanie czegoś, ślepo w to nie chodźcie, nie? To jest zupełnie, słuchajcie, nie ta droga. No i te nieświadome nawyki, czyli po prostu wstajemy rano, robimy coś i zawsze to robimy i to jest coś, co my robimy z zamkniętymi oczyma, ale czy nam to służy? Nie wiadomo. Więc tutaj warto jest się też nad tym, zastanowić.
Wodniki teraz pięknie witam. Dla wodnika, kochani, eremita, czyli pustelnik i kamień, który będzie wzmacniał Was tego dnia. Kwarc różowy, taki piękny. No ten eremita, on może poszukiwać czegoś, tak? Czyli dzień poszukiwania. No słuchajcie, Mikołajki się zbliżają, święta się zbliżają, na pewno tam nie jedna z Was, czy nie jeden z Was poszukuje czegoś tutaj dla dzieci, a potem i dla partnera, i jeszcze nie wiadomo dla kogo tam, a może dla siebie szukamy czegoś. Jest to poszukiwanie, tak? Natomiast oczywiście pustelnik ma też takie głębsze, bym powiedziała, głębsze przeżycia i tutaj możemy chcieć świecić przykładem na przykład dla innych, możemy chcieć się troszeczkę na bok wycofać, żeby sobie coś przemyśleć. Możemy szukać właściwej drogi, właściwej ścieżki naszego życia. Możemy komunikować się z naszą intuicją, z naszym wnętrzem. Możemy chcieć podświetlić też jakiś problem, coś, czego nie wiemy, podświetlić tą latarnią, tak? Także tutaj bardziej pójdziemy w stronę takiego wyciszenia i zaobserwowania czegoś, jeżeli będziemy przeżywali te wewnętrzne stany. Natomiast jeżeli te zewnętrzne, no to pójdziemy pewnie czegoś poszukiwać. Coś nam się zgubiło, albo chcemy coś kupić, szukamy czegoś dla nas opłacalnego, tak, albo ładnego. Kwarc różowy, zaraz powiem, w czym Was będzie wzmacniał, kochani. Miłość własna, poczucie własnej wartości, bycie wystarczająco dobrym i szlachetność. No właśnie. I szczerze powiedziawszy, taki właśnie powinien być pustelnik, tak? To są te jego wszystkie wewnętrzne aspekty, które powinien wykorzystać tego dnia. Miłość własna, poczucie własnej wartości, bycie wystarczająco dobrym, szlachetność. No, ja bym jeszcze powiedziała świecenie przykładem. Rybki teraz pięknie witam. A dla rybek, kochani, mamy tutaj kapłana. No i jeszcze cytryn. Cytryn jako kamień, który będzie Was tego dnia wzmacniał. No kapłan, słuchajcie, to jest to tradycja, czyli coś tam pójdziemy w stronę tradycji, tak? Co, będziemy kupować rzeczy dla dzieci na Mikołajkę albo jakąś paczkę robić, albo gdzieś tam, nie wiem, możemy na jakieś charytatywne cele wydać jakieś pieniądze, jeżeli idą te święta. Możemy tutaj w ogóle robić różne takie zabiegi właśnie już w kierunku tych świąt, tak? Czyli kupowanie czegoś, przystrajanie czegoś, wszystko to, co jest związane z tradycją.
To też jest taka karta, kiedy czasem się zastanawiamy nad tym, czy aby nie zalegalizować naszego związku na przykład, jeżeli nie jest zalegalizowany, chcielibyśmy tak jakby związać się na przykład węzłem małżeńskim, to możemy też o tym myśleć. Możemy chcieć związać się z jakąś firmą, która będzie pomagała nam tutaj różne sprawy rozwiązywać, albo razem będziemy działać w jakimś kierunku, żeby nam to wszystko lepiej wyszło. To może być taki dzień, kiedy ktoś chce zajrzeć do kościoła, ktoś znajdzie jakiegoś swojego mentora, który będzie tam opowiadał o duchowości w jakiś tam sposób szczególnie ważny dla Ciebie, tak? Taki sposób mówienia, który do Ciebie będzie na przykład przemawiał, to w postaci kapłana może się też objawić lekarz w naszym życiu, także możemy się udać też do lekarza, możemy leczyć ciało, leczyć duszę, tak? To już zależy, co to tutaj będzie. Ale to też jest wiedza, mądrość, którą nam ktoś przekazuje, albo my możemy chcieć też tradycję, czy tę naszą taką mądrość, którą mamy, przekazywać naszej rodzinie, bo to też jest karta bardzo ściśle związana z rodziną. Jeżeli chodzi o cytryn, to on Was będzie wzmacniał w radosna ekspresyjność, żywiołowość i szczęście i porzucenie wszelkiej negatywności. No słuchajcie, tego to Wam naprawdę życzę. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do kolejnych czytań.